Czasem jesteś po prostu gadem. Czyli masz gadzi mózg i o tym dzisiaj powiemy. Jesteście ciekawi, jak z tego wybrnę? Zapraszamy!
Obraza na początek.
Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I obrażony Piotr Piwowar.
Codziennie o 5:30 z samego rana przekazujemy wam jedną wskazówkę na dany dzień.
A nasze perliste gadzie głosy sprawiają, że ten dzień będzie lepszy od poprzedniego zakręconego.
Poprzedniego. Trochę intrygujący tytuł o gadzim mózgu.
Tak?
Część osób, która interesuje się psychologią, być może wychowaniem, to wie, o czym będę mówić. Ale chodzi o to, że emocje czasami biorą górę nad naszymi reakcjami i blokują nasz mózg na racjonalne rozwiązania.
Nad moimi nawet często.
No. Skąd się bierze ten gadzi mózg?
Hmm?
Jeżeli coś cię zdenerwuje, zirytuje lub twoje dziecko nie dostanie cukierka 17, który chciałoby dostać, a rodzic powie nie, to nie jest dla ciebie dobre.
Tak. Tak. Nagle... Tak. Po 4 godzinach wyłączasz YouTube'a, a ono mówi, o, dopiero pierwsza bajka była.
I się frustruje, tworzy się w jego mózgu tak zwany, gadzi mózg.
Drze się strasznie, kopie.
Gadzi mózg uaktywnia, dominuje ten nowy mózg.
Tworzy się, czy się uaktywnia? Mhm. Mhm, mhm.
<laughs> Dlatego, że gadzi mózg był zawsze od ewolucji jako pierwszy.
Mhm.
Taki, który pozwalał nam po prostu przetrwać.
Tak.
Jeżeli widzi jakieś zagrożenie, to cała mobilizacja, żeby uciec przed tym zagrożeniem.
Albo się pewnie lać.
Stąd też właśnie takie adrenalina, kortyzol, wszystkie hormony, które powodują, że jesteśmy tacy gotowi do jakiegoś działania.
Tak. Mhm.
Niekoniecznie mądrego, tak.
Nagłego. Tak, tak. Gwałtownego, gwałtownego.
I ten gadzi mózg powoduje, że ta nowa kora mózgu się po prostu nie aktywuje, bo to jest tak silne.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz, jeżeli dziecko dostaje taki komunikat nie, to ono może się tak sfrustrować, że nic mu nie przegadasz wtedy.
Mhm.
I co trzeba zrobić?
Mhm.
Odczekać, żeby ten gadzi mózg osłabł i żeby racjonalne myślenie się włączyło.
Ostyk. Czyli przeczekanie?
Czyli taka pozytywna przerwa.
To może być dla mnie cenna rada od dzisiaj.
Pozytywna przerwa.
Mhm.
Czyli nigdy nie mów dziecku, jeżeli jest zdenerwowane, czerwone w złości, jakiejś mądrości.
Tak.
Poczekaj. Niech sobie idzie do pokoju, ochłonie.
O kurde, panie.
Dopiero jak jest spokojny, przytul je i wytłumacz.
Mhm.
Wtedy, kiedy ten gadzi mózg już nie jest dominujący.
Mhm, mhm.
Wtedy, kiedy będzie chłonąć.
No, no.
I to samo dotyczy dorosłych ludzi.
Mhm.
Czasami kłócimy się.
Mhm.
Jak się kłócimy, to żadne argumenty nie trafiają.
Tak. Każdy myśli, że ma rację.
Nawet te mądre, tak. Jest takie po prostu moja racja i koniec, kropka i w ogóle gadzi mózg dominuje, gadzi mózg znowu.
Tak, tak, każdy. Tak. Bardziej. Tak, tak.
Więc są różne sytuacje, kiedy ten gadzi mózg nas Te emocje biorą górę.
Mhm.
Znowu pozytywna przerwa. Rozstańmy się na chwilę.
Mhm.
W kursie Komunikat Ja z Irkiem, który można zapisać się na ten kurs na naszej stronie www.akademia.rtck.pl, uczymy, albo z linka pod spodem,
Mhm. Albo z linka pod spodem, linka pod spodem, linka pod spodem. Najlepiej z linka pod spodem, najszybciej.
uczymy właśnie, jak komunikować się nawet w takich sytuacjach bardzo emocjonalnych.
Mhm.
Emocje są super, bo one nam dają dużo informacji, ale czasami rozwiązań powinniśmy szukać, kiedy te emocje opadną.
Tak. Tak. Mhm.
No nie? Czyli zrobić taką pozytywną przerwę. Irek mówi taki przykład, że jak oni się tam z małżonką pokłócili,
Tak, no bo my z naszymi się nigdy nie kłócimy, nie, Michał?
<laughs> on podał taki przykład, no.
Nigdy, no. Dobrze, trzeba o Irku.
No właśnie. No to wtedy on wyszedł, trzasnął drzwiami, ale zanim trzasnął, to powiedział: wrócę.
Tak. Tak.
Czy on potrzebował tej po prostu przerwy pozytywnej, żeby wrócić i normalnie, spokojnie porozmawiać.
Nigdy tego nie zapomnę. Tak. Tak. Ale wcześniej zapewnić, ale...
No bo te gadzi mózgi wcześniej były. Jedno gadzi mózg, drugi gadzi mózg.
Tak.
Przytaczam to, bo to jest publiczne w kursie nagrane, więc mogę sobie to przytoczyć, nie było to w jakichś kuluarach.
Tak, tak, tak. Ale wcześniej zapewnił żonę swoją ukochaną, że wróci, no nie?
Mhm.
Że to nie jest, kurde, jakieś takie ja pierniczę, nie chcę mieć z tobą już nic więcej wspólnego, nie?
Tak, tak. Mhm. Tak, takie obrażanie, ciche dni i tak dalej.
Tak, tak. Nic nie warte.
Gadzi mózg w momencie emocji, dużych takich sytuacji stresowych bierze górę i musimy być tego świadomi, że nie ma sensu wtedy szukać rozwiązań.
Mhm. Mhm.
Trzeba po prostu to przeczekać i pogodzić się najlepiej przed końcem dnia, zanim zajdzie słońce.
Mhm. No, dokładnie.
No.
Zanim zajdzie słońce.
Przypomnijcie sobie takie sytuacje, kiedy wasz gadzi mózg brał górę nad racjonalnym myśleniem.
Tak.
Kiedy emocje dominowały i te sytuacje, kiedy popełnialiście te błędy, że wtedy chcieliście rozwiązywać jakiś problem.
Dużo zależy od temperamentów, nie? Bo po prostu czasem blisko siebie żyją same takie żółwiki, nie?
Mhm.
Takie flegmatycy, tacy spokojni.
No też.
A jak się trafi choleryk jeszcze z drugim cholerykiem, daj Boże zdrowie, to się wtedy robi gadzina.
No właśnie, różne są osoby, to wtedy ten gadzi mózg to jest turbo gad. To jest <laughs> jakiś taki gadzina.
<laughs> Wtedy się robi gadzina.
Albo właśnie taki duży gad, no to taki waran. Takie warany są w Ameryce, nie?
Tak. Są.
No.
I w zoo też.
Dajcie znać w komentarzu, prosimy was o to, jak wy radzicie sobie z waszym gadzim mózgiem, z emocjami, jak potraficie je rozładować.
Mhm.
Będzie to, myślę, cenne dla nas i dla całej naszej społeczności.
Dla nas i dla naszych dzieci.
Do zobaczenia. Cześć.